Dominik Tarczyński to charakterystyczna postać polskiej sceny politycznej. Od początku swojej kariery wyróżniał się żywiołowymi i emocjonalnymi wystąpieniami. Obecnie, mimo że nadal wykazuje się on dużą energią i zaangażowaniem, jego wypowiedzi stały się bardziej przemyślane i wyważone. Jego początkowe wystąpienia w Sejmie cechowały się ciętymi komentarzami oraz opiniami. Młody Tarczyński nie bał się konfrontacji i z zapałem atakował swoich przeciwników politycznych, co przyniosło mu zarówno zwolenników, jak i wrogów. Zobaczcie, jak radził sobie na początku swojej kariery.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, miałem nie zabierać głosu. Już boli? Już? Już boli? No więc trochę danych i będzie bolało jeszcze bardziej. Tomasz Lis, ile dostał od was? Jego prywatna firma 7 400 000 złotych. Prywatna firma! Nie spółka Skarbu Państwa. Cisza teraz, bo mówi poseł na Sejm. Cisza. Gazeta Wyborcza. Uwaga! Wpływy z reklamy ze spółek Skarbu Państwa za czasów Platformy 51,6%. Do jednej prywatnej firmy. Po co wspierać tak naprawdę spółki Skarbu Państwa? Po co wspierać media publiczne? Lepiej wspierać prywatne, bo to oczywiście trafia do obywateli. Nie, trafiało do prywatnych spółek. I teraz chciałbym powiedzieć o tym, że jesteście hipokrytami, nie macie żadnego... A ty nie krzycz, moja droga, bo krzyk niczego nie zmieni. Ani krzyk, ani jęczenie, ani wycie niczego nie zmieni. Jest wycie? Znakomicie.
Głos ma poseł Dominik Tarczyński, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja naprawdę chciałbym merytorycznie porozmawiać, ponieważ zarzuty są cały czas, dotyczą finansów. Dotyczą finansów. Panie pośle Nitras, ja nie wiem, co wy tam w tych szeregach działacie, ale widzę, że pobudzeni jesteście. Ja chciałbym naprawdę merytorycznie zapytać, czy te miejsca... Więc chciałbym zapytać merytorycznie, czy Platforma Obywatelska już teraz rozliczyła się i wytłumaczyła 30 tysięcy tablic Mendelejewa. Jaka firma wzięła za te pieniądze? Po co te tablice są? I chciałbym też oprócz tego pytania do pana ministra o 30 tysięcy tablic Mendelejewa, które leżą gdzieś tam w piwnicy, zakupione przez was, czy to jest wasza strategia? I chciałbym oprócz tego pytania zapewnić was, że te strzelnice w razie, nie daj Boże, agresji przyjmą was pod swoje skrzydła.
Panie pośle, no jednak, panie pośle, proszę zadawać pytanie dotyczące poprawki.
Zaopiekujemy się wami. Mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chciałbym zapytać, jaka jest różnica między komunistami, którzy mordowali i którzy chcieli zasypać pamięć o żołnierzach wyklętych, o bohaterach, o tych, którzy walczyli o Polskę, z Lechem Kaczyńskim, świętej pamięci prezydentem, którego pamięć także chcecie zakopać i aby o nim zapomniano. Nie zapomnijmy. I ja chcę też także swój wątek prywatny powiedzieć. Mój dziadek był komendantem Narodowych Sił Zbrojnych, moja rodzina była prześladowana, moi rodzice i pamięć o nim także chcieliście zakopać. Nie zapomnijmy o prezydencie Lechu Kaczyńskim pod płaszczykiem pseudoprawa administracyjnego. Czas na bohaterów. Chwała bohaterom. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja zadam pytanie, ale zanim je zadam, chciałbym powiedzieć, że dyskusja na temat tych wydarzeń musi odbywać się w kontekście historii i w kontekście tego, jakie procedury były wdrażane, jakie postawy były akceptowane. Bo to wy przez 8 lat strzelaliście do górników i nic, gumowe kule, nic wielkiego. Doprowadziliście do mentalności, która pozwalała na tego typu zachowania. I pytanie, panie ministrze, czy po wydarzeniach, o których wspomniałem, pod Jastrzębską Spółką Węglową, górnicy, którzy zostali aresztowani i torturowani, poszukiwani przez żony, dostali jakiekolwiek formy zadośćuczynienia i czy odpowiedzialni ponieśli konsekwencje? Dziękuję. Ja odpowiadając na pytania chciałbym też zapytać, panie przewodniczący, w jakich latach była negocjowana ta umowa? 2009-2014. Za czyich rządów ta umowa była negocjowana? Platformy i PSL-u. Kto miał największą, potężną pozycję w Unii Europejskiej, którą się chwalił? Przyjaciół w Unii Europejskiej. Platforma i PSL. Wynegocjowaliście fatalną umowę, która może mieć zagrożenia. Teraz mówicie, że to jest nasza wina, że o niej rozmawiamy i mówimy o zagrożeniach, że dajemy uchwałę, dzięki której 2/3 Sejmu będzie o niej decydować i chcecie powiedzieć, że to jest wina Prawa i Sprawiedliwości. To Platforma i PSL oraz ich przyjaciele w Komisji Europejskiej negocjowali tę umowę. Nie zrobicie z nas w mediach zwolenników CETY. My się przyglądamy tej umowie, my przygotowaliśmy uchwałę i mówimy o tym, jakie są zagrożenia i jakie są plusy. 856 milionów rocznie bilans in plus, jeżeli chodzi o wymianę handlową. Są też zagrożenia, jeżeli chodzi o rolnictwo, dlatego przyglądamy się. Sąd arbitrażowy jest bardzo ważny, okres przejściowy jest bardzo ważny, ale okres przejściowy to jest część handlowa, a więc przestańcie manipulować. 2009, 2014 to był wasz rząd i wasze negocjacje. Dziękuję. Jedynie jak mogę skomentować wystąpienie posła Trzaskowskiego. Trzaskowski jak Komorowski.
Słyszeliśmy od Komorowskiego, że jak PiS wygra, to kury przestaną się nieść, a krowy mleko dawać. A teraz słyszymy, że stracimy wszystkie pieniądze. 64 miliardy złotych to jest propozycja z budżetu na politykę spójności. I uwaga, Polska jest na pierwszym miejscu. Mamy najwyższą kwotę z 331 miliardów euro. I nawet w tym momencie premier powiedział, że jest to dla nas nie do zaakceptowania. Pomimo tego, że Polska jest najwyższa. A państwa, które mają stracić powyżej 20%, to także Niemcy. Wasi bogowie polityczni. 10 państw w tej propozycji ma stracić powyżej 20%. Polska się na to nie zgodzi i pan, panie Trzaskowski, Komorowski, dobrze wie o tym, że jeżeli będzie trzeba, to i weto się pojawi, tego budżetu nie będzie.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ta umowa, jak słyszeliśmy przed chwileczką z ust sprawozdawcy, jest umową, która zabezpieczy interesy Polaków mieszkających w Turcji. Istotna umowa, dlatego że do tej pory takie zabezpieczenia społeczne kojarzyły się tylko z ubezpieczeniami, a chodzi o coś więcej. Ja chciałbym przytoczyć zapis dotyczący pracowników, osób pracujących także na własny rachunek, w tym rolników i domowników. I te ubezpieczenia każdej ze stron będą dotyczyć, więc w naszej ocenie, w ocenie klubu Prawo i Sprawiedliwość zasadnym jest, aby taki projekt ustawy procedować i przyjąć. Umowa nie dotyczy bezpośrednio osób prawnych, ale rozwiązania mogą się przyczynić do tego, że w przyszłości także osoby prawne będą objęte takim zabezpieczeniem. Postanowienia umowy, co także jest ważne, będą sprzyjały współpracy gospodarczej. To też jest bardzo istotne, bo zapomina się o tym elemencie, który jest związany z rozwijaniem współpracy gospodarczej. Na pewno też pomogą Polakom łatwiej i bezpieczniej się przemieszczać, to też jest istotne, dlatego klub Prawo i Sprawiedliwość jest za przyjęciem tego projektu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie.
Dzięki Bogu to nie posłanka Platformy będzie decydować o tym, czy ja mam zabierać głos, ale wyborcy, Polacy. Ja rozumiem, że poseł Kierwiński jest skonfundowany i teraz ma pewien problem i że chciałby, aby sprawę Karakali przenieść. Już? Przeszło wam, czy jeszcze nie? Poseł Nitras może wam dać coś na uspokojenie. Ja wiem, że poseł... Ja rozumiem, że poseł Kierwiński Chciałby przenieść dyskusję na temat Karakali do zacisza sądowego, żeby nikt nie dyskutował tego publicznie w parlamencie Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, ale się nie uda. Oczywiście wyłączenie tajność w procesie, wyłączenie jawności to był cel, ale ja chcę powiedzieć o czymś innym. Jeżeli ktoś mnie nazywa tchórzem, jak pani poseł, to kim trzeba nazwać Donalda Tuska, który uciekł przed zarzutami?
Dziękuję panu posłowi.
Wróci! Panie marszałku, ja już naprawdę nie chciałem zabierać głosu i zadawać pytania, ale mam bardzo ważne pytanie do pana ministra, do pana premiera. Czy jest jakaś opcja, jakaś możliwość, żeby no może dofinansować jakąś prywatną telewizję, tak jak dofinansowana była Gazeta Wyborcza, na przykład Gazetę Sześciu Króli by Ryszard? Żebyście mieli swoją telewizję, żebyście byli zadowoleni. Ja pracowałem w telewizji publicznej, ja byłem przez was zwolniony tylko dlatego, że miałem konserwatywne poglądy i teraz was boli, że telewizja publiczna nie jest tą, która zwalnia za konserwatywne poglądy, ale jest telewizją przekazującą prawdę. A jeżeli chodzi o służbę zdrowia, krzyczcie, krzyczcie, nie zakrzyczycie. A jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to właśnie wy, i zawsze będę wam to powtarzał i przypominał, to wy podnieśliście VAT na wózki i ubranka dziecięce, obniżyliście na prezerwatywy i trumny. Będę to przypominał.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie uchwały w sprawie polityki imigracyjnej Polski. Ta uchwała jest uchwałą niezbędną. Ta uchwała jest uchwałą niezbędną ze względu na to, co dzieje się w Europie i co już rozpoczyna się w Polsce. Jest to uchwała, która mówi, jak powinna wyglądać polityka, podkreśla, i tutaj chciałbym zacytować zdanie z uchwały, sprzeciw wobec jakichkolwiek prób ustanawiania unijnych stałych mechanizmów alokacji uchodźców czy imigrantów. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli zgodzimy się na to, aby Unia Europejska decydowała, ilu imigrantów ma w Polsce być, w jakich terenach, jeżeli na 2 tygodnie przed wyborami rząd Platformy Obywatelskiej ogłosił przetarg na ośrodki dla uchodźców, nie konsultując tego w żaden sposób ani z samorządami, ani z społeczeństwem, a teraz pani premier nie pamięta swojej decyzji, to to jest bardzo niebezpieczne. Naszym obowiązkiem jest zadbanie o bezpieczeństwo Polaków. Naszym obowiązkiem jest, abyśmy nie dopuścili do sytuacji, jakie mają miejsce teraz w Niemczech, jakie mają miejsce w Szwecji. Wszyscy byliśmy świadkami tego, do ilu gwałtów i przestępstw dochodziło. Ale to jest tylko jeden element polityki imigracyjnej, bo oczywiście to nie jest tak, że my nie chcemy pomóc ludziom, którzy są w potrzebie.
To nie jest tak, że my jesteśmy wyłączeni z Solidarności Europejskiej. Chciałbym przypomnieć, że wszystkie największe akcje w trakcie naprawdę potężnych katastrof w Nepalu, w Chile, pierwszymi ekipami, które pomagały i niosły pomoc humanitarną, były ekipy z Polski. To właśnie polscy strażacy byli na miejscu jako pierwsi, chociaż jesteśmy na drugim końcu świata. A więc Polska jest gotowa pomagać, Polska nie wyłamuje się z Solidarności, ale powinniśmy pomagać tam, gdzie ta pomoc jest potrzebna, nie przez narzucone kwoty alokacyjne z Unii Europejskiej. Naszym obowiązkiem jest dbanie o bezpieczeństwo. Dlatego bardzo proszę w imię bezpieczeństwa, odpowiedzialności i zapobiegania tego, co może stać się w Polsce, aby Wysoka Izba poparła projekt i tę uchwałę. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie.
Dominik Tarczyński, jak widać, miał ostry styl wypowiedzi nacechowany emocjami. Nie bał się poruszać niewygodnych kwestii, takich jak uchylenia immunitetów sędziów, islamizacji Europy, podnoszenia podatków, czy chociażby wytykał Tuskowi jego fatalne zarządzanie i brak kompetencji. W jaki sposób to robił? Zobaczcie sami.
Pytanie zadaje poseł Dominik Tarczyński, klub Prawo i Sprawiedliwość.
Miałem nie reagować, ale jak słyszę od pani poseł o niezależności wojewódzkich ośrodków, no to chciałbym zapytać, czy to prawda, panie ministrze? Chciałbym zapytać, korzystając z okazji, że właśnie CBA zatrzymało jednego z byłych posłów PSL-u, który w Świętokrzyskiem piastował wysokie stanowisko właśnie w wojewódzkim ośrodku. Takie pytanie, jeżeli chodzi o PSL. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam pytanie, czy ta ustawa jest związana z tym, że Sąd Najwyższy wpisał do Księgi Zasad Prawnych, iż uchwała uchylenie immunitetu sędziom orzekającym na podstawie dekretu o stanie wojennym jest bezzasadne. To po pierwsze. Po drugie, czy jest to związane z tym, że sędzia Henryk Kostrzewa, stalinowiec skazujący akowców w 1989 roku, odmówił rehabilitacji rotmistrza Pileckiego, emerytura w trzeciej RP 13 602 zł. To po drugie. Po trzecie, czy to jest związane z tym, że sędzia Sądu Rejonowego we Wrocławiu potrącił jadącego prawidłowo rowerzystę i wysłał go na miejsce rehabilitacji? Zażalenie bezzasadne. Czy ta ustawa jest związana z tym, że sędzia Waldemar Z. z Bydgoszczy zabił samochodem mężczyznę? Jego rodzinę pozwał o zniszczenie samochodu Volkswagena niemieckiego. Czy ta ustawa jest związana z tym, że sędzia Lucyna Zborowska-Słupianek z Poznania, skazana prawomocnie za oszustwo po przeniesieniu, orzekała w Łodzi?
Dziękuję panu posłowi i proszę o zadanie pytania panią poseł Agnieszkę Pomaskę.
Dziękuję za uwagę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym zapytać o oficjalne dane. Oficjalne dane, powtarzam, czy prawdą jest, że za czasów Platformy woda wzrosła o 27% i ograniczyliście dostęp do rzek? Czy prawdą jest, że stocznie były zagrożone, bo de facto żeglugę chcieliście sprzedać i podnieśliście o 27%? Dane mam wam dać? 1,5 tysiąca ludzi jest pod Sejmem, ale poseł Nitras widzi 30 tysięcy. Nie wiem, panie pośle, dlaczego ma pan takie wizje. 1,5 tysiąca! Ale gdzie te 2 miliony Wałęsy? Ojejku, nie ma. A więc ceny podnieśliście, żeglugę zablokowaliście, widzicie 30 tysięcy ludzi, a Wałęsa, tak jak kłamał, tak teraz symuluje w szpitalu, bo nie ma 2 milionów.
Panie pośle.
Dziękuję bardzo. Kłamcy!
Pani Marszałek, panie ministrze, ja liczyłem na to, że ta debata faktycznie będzie merytoryczna, ale słuchając tych pytań totalnej opozycji, odniosę się w nich do swoich pytań, ale najpierw chciałbym zapytać, czy głównym powodem zmiany struktury budżetu jest Brexit oraz nielegalna imigracja. Pytanie, panie ministrze, kto jest odpowiedzialny za Brexit ze strony Rady Europejskiej? Kto prowadził negocjacje? Czy negocjacje prowadził Donald Tusk? Kto jest odpowiedzialny za promocję nielegalnej imigracji, bo w nowym budżecie, pomimo tego, że Polska otrzymuje najwyższą kwotę, jest pierwszym państwem, 64 miliardy euro z 330 miliardów na politykę spójności, to niestety te środki są obniżone ze względu na nielegalnych muzułmańskich imigrantów. A teraz odnosząc się do tego, co poseł Mieszkowski wspomniał o tym, że polska reprezentacja przegrała, bo nie ma piłkarzy z Afryki. Panie pośle, jak panu nie odpowiada, niech pan do Afryki wyjedzie, a Ubeka, Baumana, którego pan cytował, niech weźmie w bagażnik, jak macie to w praktyce i zróbcie sobie przejażdżkę do Afryki. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, głos sprzeciw. Głos przeciw hipokryzji PSL-u, hipokryzji tych osób, które między 2009 a 2014 roku negocjowały tą umowę. Kiedy negocjowaliście tą umowę, siedzieliście cichutko. Teraz słyszymy, że to nie wy, tylko Komisja Europejska. A w Komisji Europejskiej siedzą kto? Kosmici? Czy pani Hübner? Czy pani Bieńkowska? Kto jest komisarzem? Mieliście wielkich przyjaciół, wielką pozycję w Unii Europejskiej, wynegocjowaliście złą umowę i teraz ją krytykujecie. Nie damy się postawić w pozycji osób, które są odpowiedzialne za treść umowy. Jedyne, co możemy robić, to jest dać ogromny mandat parlamentowi. W uchwale, którą przedstawiliśmy, jest konieczność większości kwalifikowanej 2/3 głosów. Ewentualna ratyfikacja, powtarzam, ewentualna, będzie ratyfikacją Sejmu, posłów nie tylko klubu Prawa i Sprawiedliwości. A więc nie kłamcie Polaków, nie wjeżdżajcie na białym rumaku teraz, broniąc Polski, bo wprowadziliście Polskę w bardzo trudną sytuację. Dziękuję.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Pani Premier, chciałbym zadać pytanie, które zadaję od wczoraj, nie mogę nie uzyskać odpowiedzi, więc mam nadzieję, że będziemy mieli okazję usłyszeć ją dzisiaj. Czy prawdą jest, że ustawa ta będzie obejmowała i dotyczyła 80% osób, które podają jako pierwszy język obcy język rosyjski? To po pierwsze. Po drugie, czy prawdą jest, że ostatnio po zmianie w jednej z największych placówek dyplomatycznych tylko sprzątaczka okazała się nie być tajnym współpracownikiem? A jeżeli chodzi o waszych profesjonalistów, bo nam zarzucacie brak profesjonalizmu, powiedzcie, co teraz wasz orzeł dyplomacji Sikorski robi, bo chyba nie robi już łaski Amerykanom. Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zanim zadam swoje pytanie, chciałbym się odnieść do tego, co przed chwilą przeczytała, bo przecież nie powiedziała pani poseł Jolanta z Platformy. Chciałbym powiedzieć, że to Donald Tusk pokazał, że jest nieudacznikiem politycznym, bo prowadził negocjacje z Unią Europejską i to jest jego wina i to on powinien ponieść konsekwencje. I właśnie o te konsekwencje, panie ministrze, chciałbym zapytać, czy Donald Tusk jako wysoki urzędnik unijny poniesie konsekwencje tego fiaska i tego, jakich szkód narobił. Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie uchwały i chciałbym od razu nawiązać do tego, o czym mówił pan poseł Długi, znaczy do poprawek do waszej uchwały, bo generalnie oczywiście one są w dobrym kierunku i wiele dyskusji na komisjach mieliśmy na temat tego, jaki stosunek mamy do GMO, jaki stosunek mamy do zagrożeń różnego rodzaju i kierunek jest dobry, przy czym ja zastanawiam się nad tym, czy tekst państwa uchwały jest aktualny. Nie jest aktualny. I to, o czym mówił pan, panie ministrze, po części się zgadza. Ta wypowiedź pani komisarz, o której pan wspominał, to była wypowiedź z 5 lipca. Jesteśmy po 14 rundzie i sytuacja jest tak dynamiczna, czy może być tak, że naprawdę za tydzień te uchwały będą nieaktualne, więc pana postulat, panie ministrze, aby one wróciły do komisji, aby w komisjach poprosić rząd o dokumenty, skupić się na tym, co jest teraz aktualne po 14 rundzie, jest sensowne. Dlatego my będziemy wnioskować o to, aby te uchwały trafiły do komisji, abyśmy mogli się pochylić nad nimi. To jest jedna z najważniejszych umów, o ile nie najważniejsza umowa 25-lecia w Polsce i nie możemy procedować nad nią bardzo szybko, kolejnymi uchwałami, nerwowymi ruchami. Uważam, że powinniśmy poprosić rząd o dodatkowe informacje, jak wygląda sytuacja po 14 rundzie, przyjąć obydwa teksty, przyjrzeć się im i dopiero wtedy wypracować, no, mam nadzieję, wspólne stanowisko. Bardzo dziękuję.
Głos ma poseł Dominik Tarczyński, klub Prawo i Sprawiedliwość.
Jest niewystarczający.
Panie marszałku, pani premier, pani minister, chciałbym zapytać, czy ta troska, którą teraz okazujecie, jest dowodem tego, co przez 8 lat robiliście i symbolem tego, co robiliście w trosce o rodziny, było podwyższenie VAT-u na ubranka i wózki i obniżyliście VAT na prezerwatywy i trumny. Za waszych czasów drogo było się rodzić, za naszych czasów tanio będzie się rodzić. Dziękuję.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, moje pytanie jest odpowiedzią w pewnym sensie na to, co powiedział pan poseł Stasiński z Nowoczesnej, który porównał islamistów, imigrantów islamskich do Polaków pracujących legalnie w krajach Unii Europejskiej, co uważam za skandaliczne. Żaden z polskich emigrantów ekonomicznych nigdy nie domagał się, przepraszam za to, bezpłatnych prostytutek, nie chciał bezpłatnego mieszkania, nie oczekuje socjalu, ale ciężko pracuje. Sam przez 5 lat ciężko pracowałem.
Panie pośle, to jest czas na zadanie pytania, a nie na komentowanie.
Zadaję pytanie za chwileczkę, pani marszałek. Chciałbym wyrazić też swoje oburzenie, bo to jest skandal. Ja sam przez 5 lat pracowałem, mieszkałem w Londynie. Wiem, jak ciężko Polacy pracują, nie dlatego, że chcą, tylko dlatego, że Platforma ich wypchała z Polski.
Proszę przejść do pytania, bo się panu czas kończy.
Moje pytanie jest bardzo, bardzo proste i bardzo podstawowe. Panie ministrze, czy ta prezydencja luksemburska faktycznie zdała egzamin, jeżeli chodzi o te podstawowe zadania związane z imigracją? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A wy co myślicie na temat wystąpień Tarczyńskiego w polskim Sejmie? Czy jego emocjonalne wypowiedzi docierały do posłów? Dajcie znać w komentarzu.